Delete.
Skasuj.
Ignore.
Zignoruj. Kasujemy zdjęcia, filmy i wiadomości tekstowe, które łamią reguły mediów społecznościowych. Większość sprawdzanych materiałów pochodzi z Europy i Stanów Zjednoczonych Ameryki.
Ignore.
Zignoruj.
Delete.
Skasuj.
Delete.
Ignore.
Ignore.
Filipiny. Tu znajduje się największy ośrodek. Zatrudnia tysiące pracowników. Jeśli klient dowie się, że rozmawiam z wami, może wycofać się z kontraktu.
We stand for
Chcemy łączyć ludzi, by stworzyć globalną społeczność, by każdy na świecie mógł dzielić się czym zechce i z kim zechce.
for a global community, for giving everyone in the world the power to share anything they want uh, with anyone.
Zuckerberg jest właściwie redaktorem pierwszych stron gazet.
Delete. Delete.
Social media platforms, they need and want to maintain complete control over what goes on.
Platformy społecznościowe muszą panować nad tym, co się dzieje.
Facebook has a bigger population than any state in the world.
Facebook ma większą populację niż którykolwiek kraj.
And so when it acts as censor, it is as powerful as the state.
Działając jako cenzor, pełni rolę państwa.
Ignore.
Zignoruj.
Ignore.
Bez mediów nie miałbym możliwości przekazu i prawdopodobnie nie znalazłbym się w tym miejscu.
Delete.
Skasuj.
Delete.
There are tens of thousands of people who are doing this work.
Robią to tysiące ludzi, w sekrecie.
All of it's done in secret.
Te nieznane osoby podejmują decyzje redakcyjne.
It's done by unknown people, and they're actually taking major editorial decisions.
Delete.
Skasuj.
Ignore.
Zignoruj.
Delete. Delete.
Ignore.
Ignore.
Delete.
Ignore. Delete. Ignore. Delete.
Delete.
Delete. Delete. The reason why I speak to you is because the world would know that we are here.
Rozmawiamy z wami, by świat się dowiedział, że ktoś sprawdza media społecznościowe.
There is somebody who's checking the social media. We are doing our best to make this platform safe for, for all of them.
Staramy się, żeby platformy społecznościowe były bezpieczne dla wszystkich. Czyściciele internetu.